Cześć, z tej strony Patryk z Artystów Reklamy i w tym odcinku opowiem Ci trochę więcej o tym, kiedy należy i kiedy warto optymalizować reklamy w Google i na Facebooku. Zdecydowanie najprościej byłoby powiedzieć, że należy optymalizować wtedy, kiedy zajdzie taka potrzeba, albo po prostu zawsze. Natomiast ja jestem bardziej zdania i wolę powiedzieć, że zawsze warto testować różne opcje i różne warianty reklamowe, natomiast optymalizować dopiero gdy zajdzie taka potrzeba. I co mam na myśli? I w ogóle zanim przejdę do tego, kiedy warto optymalizować i zagłębię się mocniej w ten temat, chciałbym Ci zwrócić uwagę na pewien sposób patrzenia na wyniki reklamowe, ponieważ w wielu miejscach na pewno miałeś bądź miałaś do czynienia z tym, że widzisz reklamy, które obiecują jakieś niesamowite wyniki, widzisz koszt pozyskania klienta jakiś groszowy lub sięgający powiedzmy tam kilku złotych, gwarantujący jakieś olbrzymie efekty i tak dalej, i tak dalej. Natomiast skutkiem tego jest to, że powiedzmy jest pewien zaburzony obszar, zaburzone spostrzeganie tych realnych, prawdziwych wyników i bardzo nierealne oczekiwania od systemów reklamowych. Ja Ci bardziej chcę pokazać moje podejście do pracy z reklamą, do optymalizacji kampanii reklamowych i wydaje mi się, że to jest powiedzmy takie bardziej zdrowe podejście do tego tematu, ponieważ ja wyniki reklam traktuję jako feedback z rynku. Nie oceniam ich, czy to jest dużo, czy to jest mało, szczególnie, że trudno jest oceniać te wyniki, nie mając na przykład historii danego konta, albo trudno jest oceniać te wyniki w porównaniu do kont innych klientów, czy też kont nawet innych firm z tej samej branży, bo te wyniki po prostu bardzo drastycznie się będą różnić. Więc ja te działania reklamowe i te wyniki, które reklamy dostarczają, które dostarczają kampanie, traktuję bardziej jako feedback, jako taki punkt odniesienia i punkt wyjścia do kolejnych działań, które będę na konkretnych kontach podejmować. Przejdźmy zatem dalej i zastanówmy się, kiedy warto optymalizować nasze reklamy i koszty tych reklam. No więc zdecydowanie na pewno tutaj w żaden sposób Cię nie zdziwię, no bo warto optymalizować te koszty, kiedy po prostu nie jesteśmy zadowoleni z wyników. I tutaj przy założeniu, że pewien określony cel, powiedzmy jest, zakładamy, że jest do osiągnięcia, jest do zrealizowania przy naszym budżecie i przy naszych możliwościach, a wyniki, które kampanie generują, nie są satysfakcjonujące, no to jak najbardziej tę optymalizację należy przeprowadzać. No i drugim takim elementem, w którym warto tę optymalizację przeprowadzać, jest to, gdy obserwujemy Wzrost jednostkowy kosztów, czyli na przykład koszt kliknięcia, czy też koszt pozyskania pojedynczego zapytania ofertowego po prostu zaczyna rosnąć do góry. I to, na co chciałem zwrócić uwagę, to zauważ, że nie wymieniłem takiej stałej, bieżącej, nieustannej optymalizacji, ponieważ może być taka sytuacja, że te reklamy, które działają u Ciebie, po prostu sprawdzają się i nie ma potrzeby na siłę cały czas nad nimi siedzieć, optymalizować i wchodzić w ten system reklamowy, skoro one przynoszą Ci zadowalające efekty. Po prostu jeśli jesteś w takiej sytuacji, korzystaj z tego, że te reklamy działają, że masz dobry zwrot z inwestycji i oczywiście nie mam tu na myśli tego, żeby się skupiać tylko i wyłącznie na tym, natomiast i w ogóle zaprzestać testów i zaprzestać innych działań, natomiast skoro już coś działa, to po co to zmieniać? Warto też wspomnieć o tym, kiedy na pewno nie optymalizujemy reklam. No i ja zakładam, że nie optymalizujemy reklam w momencie, kiedy te reklamy zbyt krótko działają. Często czy to reklamy na Facebooku, czy reklamy w systemie Google'a potrzebują trochę czasu, żeby po pierwsze algorytm na przykład Facebooka mógł te reklamy, mógł zebrać dane i te reklamy dobrze zoptymalizować, a żeby tak się stało, to musi upłynąć co najmniej kilka dni. Oczywiście w zależności od Twojego budżetu i Twojej indywidualnej sytuacji, natomiast zakładam, że to będzie powiedzmy 3, 4, 5 dni, zanim system zacznie, jakby załapie, które reklamy działają najlepiej i te reklamy będzie przede wszystkim promować. Kolejnym takim elementem, kiedy nie optymalizujemy kampanii, jest to, kiedy tych danych mamy zdecydowanie za mało. I ten punkt bardzo często wiąże się z poprzednim, ponieważ gdy dzisiaj uruchomisz kampanię, no to jutro jej nie optymalizuj, pojutrze też prawdopodobnie nie powinieneś, nie powinnaś jej optymalizować, ze względu na to, że dane, które ta kampania zbierze, mogą być mało wiarygodne. Może być ich po pierwsze za mało, albo będą pozyskane w zbyt krótkim przedziale czasowym, więc będą miały pewne, powiedzmy, zaburzenie. Mogą być pewne anomalie w porównaniu chociażby z danymi, które normalnie pozyskasz w perspektywie na przykład całego tygodnia lub całego miesiąca. No i w efekcie, gdy tych danych będzie za mało, będą one powiedzmy jakąś taką anomalią, to będziemy podejmować złe decyzje optymalizacyjne i kierować budżet, możemy kierować budżet wtedy w złą stronę. Tak więc zalecam tutaj poczekać, aż te kampanie trochę podziałają i dopiero wtedy zabrać się za optymalizację. No i tak jak już wcześniej wspomniałem, nie warto optymalizować reklam, kiedy jesteśmy z nich zadowoleni i generują dobre efekty. Ja osobiście mam trochę takich działań reklamowych, które Odpalam, są one już wcześniej zoptymalizowane, odpalam, podziałają trochę, zatrzymuję, bo skorzystałem z tej reklamy, wygenerowała mi ileś klientów, ileś zapytań ofertowych i je zatrzymuję. Potem znowu je odpalam, znowu mam jakiś feedback, zatrzymuję. I nie wracam do tych reklam po to, żeby non-stop je optymalizować, bo skoro koszt pozyskania potencjalnego klienta, koszt pozyskania leada jest dla mnie zadowalający, to nie będę go obniżał o 0,5%, 2-3%, bo nie zmieni to w żaden sposób, nie będę dążył do tego, żeby o te kilka procent go obniżyć, bo nie zmieni to w żaden sposób mojej sytuacji. Tak więc daj znać, co Ty myślisz o kwestii optymalizacji reklam i jak to wygląda w Twoim przypadku. Jeśli oglądasz nas na Facebooku, zostaw łapkę w górę, daj lajka, zachęcam Cię też do obserwowania naszego profilu, a jeśli oglądasz nas na YouTubie, zasubskrybuj nasz kanał, kliknij dzwoneczek, aby kolejne odcinki Cię nie ominęły, a my widzimy się już wkrótce.